Kto urodził się dnia 3 stycznia? Bystry, przedsiębiorczy, dąży do panowania nad innymi. Jest to człowiek szybki, pośpieszny, gorliwy, mający zamiary sięgające bardzo daleko. Pełen podstępów i zręczności, skłonny jest nieraz do prowadzenia życia drapieżnika w walce o swe utrzymanie. Umie sobie zwłaszcza nadać złudny pozór osiągnięcia jakby znakomitych rezultatów lub nadzwyczajnego powodzenia, aby w ten sposób zdobyć uznanie ogólne. Dla swych oponentów potrafi być zaciętym i mściwym. Ożywia go gorączkowe pragnienie zrobienia kariery, wzniesienia się towarzyskiego i umysłowego, przy czym pragnie w ten czy w inny sposób osiągnąć panowanie nad innymi i zdobyć jak największy autorytet. Przeważnie udaje mu się to osiągnąć, a natury słabsze otaczają go i podziwiają sposób jego postępowania. Trzeba dodać, że okazuje też dużo solidnej wytrwałości, dyplomatycznego samoopanowania i wielki talent organizacyjny. Realizacja jego projektów życiowych wymaga nieraz dużej skrytości, są tam bowiem różne rzeczy obawiające się światła dziennego. Charakterystyczną jego cechą jest przypisywanie wielkiego znaczenia wszystkiemu, co materialne, zewnętrzne. Odbija się to na związkach, jakie zawiera w życiu i przy wyborze przyjaciół. Są to bowiem przeważnie ludzie zajmujący lepsze stanowiska. Pilnie zwraca uwagę na ludzi dążących naprzód w drodze do kariery, natomiast odwraca się od wszystkich, co spadają w dół. Chyba że spadną tak nisko, że może im okazywać swą protekcję i współczucie na dystans, nie narażając się na niebezpieczeństwo, aby traktowali go jako równego sobie. Do czego powinien dążyć? Skoro już tak bardzo zależy mu na panowaniu nad innymi, winien również dążyć do tego, aby stać się od nich lepszym, przezwyciężając swe wady, niechęć, samowolę, antypatię, zazdrość i egoizm.